Dzień dobry, witam serdecznie. Na wstępie chciałbym przeprosić, że będę do Państwa mówił trochę innym językiem, nie o layerach, layoutach, displayach, a tylko z punktu widzenia klienta, jak podchodziliśmy do kampanii naszego produktu, którym jest biurowiec klasy A w Łodzi. Faktycznie pierwszy i faktycznie luksusowy, co dzisiaj niestety w obecnych czasach nie najlepiej się sprzedaje. Ale w momencie, kiedy zaczynaliśmy naszą kampanię, postawiliśmy nacisk głównie na te czynniki i z tego też tytułu dzisiaj postaram się opowiedzieć, jak powstawał nie tyle biurowiec, co pomysł na promocję tego biurowca w internecie. Na wstępie kilka słów o naszej firmie. Istniejemy na rynku deweloperskim blisko 10 lat, od 2000 roku. Ponad rok temu zmieniliśmy nazwę ze spółki, z nazwy Factoria na nazwę Virako. Natomiast w dniu dzisiejszym jesteśmy chyba największym deweloperem w Łodzi, który realizuje projekty deweloperskie, przede wszystkim komercyjne. No i tutaj warto na wstępie powiedzieć i zadać pytanie, czy w przypadku, to jest troszeczkę inny świat, o którym tutaj do tej pory Państwo wszyscy rozmawialiście, o powierzchniach, o produktach mieszkaniowych, o mieszkaniach, o osiedlach mieszkaniowych. Czy rynek komercyjny w podobny sposób reaguje na działania marketingowe w internecie, jak właśnie te mieszkania? Czy tutaj mamy do czynienia właśnie z taką sprzedażą, jak w przypadku mieszkań, czy nie? Otóż my przede wszystkim mamy do czynienia z dużymi korporacjami, z dużymi klientami, którzy nie do końca zawsze kierują się czy szukają naszego produktu przez internet. Oni bardziej, i są to generalnie spółki zagraniczne, oni bardziej korzystają z usług doświadczonych agencji nieruchomości i to te do nas trafiają. Dla nas internet to jest wzmocnienie może nie tyle samej sprzedaży, co generalnie kreowanie pozytywnego wizerunku. To jest element dodany, tak jak luksusowym produktem jest nasz biurowiec, tak chcielibyśmy, żeby wszystkie czynniki, które dzieją się wokół, między innymi strona internetowa, odzwierciedlała, czy działania marketingowe odzwierciedlały charakter tej inwestycji.
Tak na wstępie, co do tej pory i jak do tej pory zrealizowaliśmy. Jednym z ważniejszych, żeby pokazać rozstrzał naszych inwestycji i w jaki sposób do nich podchodzimy, jedną z ważniejszych do tej pory inwestycji było chyba pierwsza w Łodzi rewitalizacja budynku pofabrycznego. Dziś już rzecz bardzo modna, bo blisko 2 lat moda na lofty bardzo mocno zaistniała i dała się odczuć. My w roku 2001 rozpoczęliśmy rewitalizację budynku pofabrycznego z 1920 roku, to jest starej fabryki motorów Henryka Wegnera w Łodzi, w którym zrobiliśmy bardzo fajne biura, bardzo klimatyczne biura klasy B+, o łącznej powierzchni 3000 m2. Wspominam o tym, ponieważ kolejny produkt, o którym będę mówił na bazie promocji i marketingu, jest zupełnie innym biurowcem. Jest to już nowoczesny biurowiec klasy A, o bardzo oryginalnej i bardzo ponadczasowej architekturze, trochę w kształcie takiego wygiętego żagla na wietrze. Zlokalizowany w bardzo dobrym miejscu, w jednym z najważniejszych, największych skrzyżowań w Łodzi, w centrum miasta, dzięki czemu jest to produkt lokalnie bardzo rozpoznawalny. My w Łodzi jest to dzisiaj inwestycja, no nie chciałbym porównywać, może to nie najlepsze porównanie z Pałacem Kultury i Nauki w Warszawie, ale myślę, że każdy, kto w Łódź odwiedzi, trafi na ten budynek i on będzie zauważalny. I sama ta świadomość mieszkańców Łodzi, tego budynku, ona już funkcjonuje. Dla nas klientem docelowym do końca nie są firmy istniejące czy funkcjonujące w Łodzi, firmy regionalne, tylko tak jak wcześniej wspomniałem, przede wszystkim są to firmy, które Łodzią się interesują. Czyli my, rozpoczynając swoje działania marketingowe, w pierwszej kolejności musimy przekonać naszego kontrahenta czy klienta do tego, że warto zdecydować się na Łódź i Łódź jest od strony biznesowej atrakcyjna dla niego, a dopiero później do samej inwestycji, do samego biurowca. Opowiadam o tym właśnie po to, żebyście Państwo mieli świadomość, jak różny jest klient i w przypadku mieszkań, a kiedy większa rzesza klientów faktycznie zainteresowanych jest w internecie i z którą mamy do czynienia, tutaj naprawdę ta grupa targetowa, ta grupa docelowa jest o wiele bardziej okrojona i ilość wejść na strony internetowe nie zawsze odzwierciedla, czy nie zawsze ma dla nas znaczenie z punktu widzenia sprzedażowego, ponieważ z reguły to nie są nasi docelowi klienci. W bardzo niewielkim stopniu to są kontrahenci, którzy z nami później współpracują.
Z takich ważnych elementów, o których warto wspomnieć przy okazji naszego biurowca, jest jeden z pierwszych, o ile nie jedyny w Łodzi, biurowiec klasy, przepraszam, ogród na dachu. Są też recepcje, są restauracje, są sale konferencyjne, jest garaż wielopoziomowy i to, co ważne z punktu widzenia każdego użytkownika w powierzchni biurowej, bardzo mobilne powierzchnie do aranżacji. Tak więc poproszono mnie o to, abym opowiedział o case study, o studium przypadku, jeśli chodzi o naszą inwestycję. Czym zaczynaliśmy blisko 3 lata temu. W 2006 roku powstawał projekt i pierwsze działania marketingowe w naszych głowach się rodziły, jeśli chodzi o tą inwestycję. Także podsumowując, mamy pierwszy biurowiec klasy A w Łodzi, bardzo na tamte czasy i na dzisiaj bardzo prestiżowy. Naszą grupą docelową są decydenci dużych firm, dużych korporacji, dużych przedsiębiorstw. Narzędzia, które my przede wszystkim wykorzystujemy, PR i internet wzmacniają, to są narzędzia wizerunkowe, które mają wzmacniać nasz wizerunek, natomiast tak naprawdę z naszego punktu widzenia najważniejsza jest sprzedaż bezpośrednia i dotarcie do klienta. Celem oczywiście, celem sprzedażowym była komercjalizacja, czyli wynajem powierzchni biurowej w 40% w roku 2008 i w 90%, czyli kolejne 50% w obecnym roku. Co na tą chwilę udaje się, mimo tego spowolnienia gospodarczego, całkiem nieźle, ponieważ Łódź staje się bardzo atrakcyjna, czy w obecnych czasach jest bardzo atrakcyjna dla wielu inwestorów, chociażby przykład Della, który w ostatnim czasie z Irlandii przenosi swoją fabrykę do Łodzi. I takich partnerów biznesowych Łódź ma coraz więcej. Faktycznie dekoniunktura sprzyja obniżaniu, czy generalnie szukanie oszczędności w kosztach pomaga paradoksalnie takim miastom jak Łódź, ale nie tylko, bo i cała Silesia, czyli Katowice, Trójmiasto, to są miasta, które są tańsze, mają tańszą siłę roboczą, w związku z czym w obecnych czasach będą mogły szybciej i dynamiczniej rozwijać się niż w dobie prosperity tak naprawdę. Planowane działania i marketingu skupiły się, tak jak wcześniej powiedziałem, przede wszystkim na profesjonalnym i skorelowanym z naszą inwestycją serwisie internetowym. Serwis musiał odzwierciedlać nasz budynek, musiał pokazywać, być spójny z wizerunkiem naszego budynku, nie mógł być gorszy od czy powodować złe skojarzenia z inwestycją.